Ostatnią rzeczą, którą sobie omówimy z funkcji, które przyspieszają i ułatwiają pracę w Lightroomie, będą wirtualne kopie. Wirtualne kopie tworzymy w bardzo prosty sposób. Na początku jednak zmodyfikujmy nieco to zdjęcie. Powiedzmy, że pracujemy nad tym zdjęciem i chcemy mieć co najmniej dwie wersje tego zdjęcia. Jedną będziemy na przykład drukować na okładce jakiejś książki, a drugą w jego wnętrzu. Ustalmy więc jakiś wygląd tego zdjęcia. Powiedzmy, że tutaj będziemy chcieli mieć mocno kontrastowe zdjęcie. Niech to będzie na przykład taki wygląd tego zdjęcia. Następne zdjęcie, które będziemy chcieli użyć na przykład we wnętrzu książki, ma być czarno-białe. Jak to możemy zrobić? W tym wypadku moglibyśmy użyć na przykład snapshota, stworzyć tak jakby migawkę z tego zdjęcia, następnie ustalić całkowicie inny wygląd tego zdjęcia i stworzyć kolejnego snapshota. Ale naraz będziemy mogli oglądać jedynie jedną wersję tego zdjęcia. Czyli nie jest to funkcja zbyt dobra dla nas. My chcemy pracować nad dwoma zdjęciami równolegle. Powiedzmy, że jednego dnia zaczynamy pracę, następnego dnia dalej chcemy pracować nad dwoma wersjami tego zdjęcia. Jak to zrobić? Właśnie wykorzystując kopie wirtualne. W tym miejscu klikam prawym klawiszem myszy i stąd wybieram Create Virtual Copy. Spójrzmy. Po chwili utworzy mi się druga miniatura tego zdjęcia z takim charakterystycznym zagiętym narożnikiem. Oznacza to, że nie jest to w rzeczywistości zdjęcie, a jedynie kopia ustawień z tego poprzedniego zdjęcia. Teraz takie zdjęcie mogę zresetować, a w zasadzie te ustawienia na tej wirtualnej kopii i ustalić tutaj całkowicie inny wygląd. Jak już powiedziałem, chcielibyśmy, żeby to zdjęcie było czarno-białe, możemy więc tutaj wcisnąć black and white i powiedzmy, że w tym momencie nie będziemy tego dostrajać, zaakceptujemy na przykład taki wygląd tego zdjęcia. Możemy też tutaj stworzyć kolejną wirtualną kopię. Spójrzmy, jak to zrobić. Klikam prawym klawiszem i ponownie wykonuję kolejną wirtualną kopię. Jak widzieliśmy, wykonałem tą kolejną wirtualną kopię klikając na wirtualnej kopii. To jest w pełni poprawne, nic się tutaj nie zmienia. Zdjęcie główne, z którego te wirtualne kopie czerpią informacje o pikselach, znajduje się w tym miejscu. To jest to zdjęcie bez tego zagiętego narożnika, a te możemy niezależnie od siebie obrabiać. Powiedzmy, że tutaj ustalimy jakiś inny wygląd czerni i bieli. Przejdę teraz do presetów i stąd wybiorę jakiś przypadkowy wygląd czerni i bieli. Mamy teraz trzy zdjęcia, nad każdym z nich możemy niezależnie pracować, możemy też podejrzeć je sobie. Zaznaczę je wszystkie, przytrzymując klawisz kontrol na klawiaturze i wcisnę klawisz N. I wcisnę teraz tabulację, żeby dokładnie widzieć wszystkie te trzy zdjęcia na raz.
Możemy na przykład ocenić jakość każdego z tych zdjęć, możemy komuś je pokazać. Jakaś osoba decyzyjna może powiedzieć, że wybieramy na przykład to zdjęcie na okładkę książki, a to zdjęcie na jakąś stronę wewnętrzną. To na przykład moglibyśmy całkowicie wyeliminować, ale możemy też te kopie wirtualne zachować. Cały czas możemy je mieć w Lightroomie, nie zajmują one zbyt wiele miejsca, ponieważ nie są to kopie pikseli. Jeżeli chcemy zrobić z tych zdjęć kopię pikselową, to możemy to zrobić na dwa sposoby. Czyli krótko mówiąc, zdjęcie zmienia nam się w prawdziwe zdjęcie wtedy, kiedy wyeksportujemy je, albo kiedy otworzymy w zewnętrznym programie. Ja wrócę teraz do modułu Develop. Odznaczę te zdjęcia, klikając gdzieś tutaj obok. Zaznaczę ponownie na przykład to zdjęcie. I jeżeli chciałbym z tego zdjęcia zrobić prawdziwe zdjęcie, czyli zdjęcie, które zawiera piksele, musiałbym je wyeksportować, korzystając z funkcji eksport, albo wyedytować w programie zewnętrznym, na przykład w Photoshopie. W tym momencie Lightroom przygotuje nam pikselową wersję tego zdjęcia wraz z naniesionymi ustawieniami i otworzy je w Photoshopie. Wirtualne kopie możemy też ze sobą grupować. Kliknę teraz w tym miejscu i stąd wybiorę opcję Stacking i Collapse Stack. Oznacza to tyle, że wszystkie te zdjęcia zostaną schowane pod jednym zdjęciem. Tutaj widzimy miniaturkę, że są tutaj trzy zdjęcia. Zdjęcie to jest częścią stosu. Żeby taki stos rozwinąć, możemy kliknąć na nim, kliknąć prawym klawiszem myszy i stąd wybrać Stacking, Expand Stack. W ten sposób znowu będziemy mieli dostęp do wszystkich wirtualnych kopii tego zdjęcia. Wirtualne kopie możemy też w prosty sposób usuwać. Zaznaczmy na przykład tą wirtualną kopię, która jest najbrzydsza. Klikam prawym klawiszem myszy, wybieram Delete Photo i tutaj, jak widać, usuwanie różni się nieco od usuwania prawdziwego zdjęcia, ponieważ tutaj usuwamy jedynie wirtualną kopię. Klikamy Remove i kopia została usunięta. Spójrzmy jeszcze na chwilę na pasek, w którym wyświetla się nazwa naszego zdjęcia. W tym miejscu wyświetla się nazwa zdjęcia łamane na copy dwa. Oznacza to, że to jest kopia tego konkretnego zdjęcia. Jeżeli przejdziemy na zdjęcie, które składa się z pikseli, to zobaczymy, że nie ma tutaj tego dodatku copy. Jeżeli takie zdjęcie byśmy chcieli usunąć, spójrzmy, delete photo, to tutaj dostaniemy dodatkowe informacje. Możemy albo usunąć to zdjęcie z Lightrooma, ale również możemy je usunąć z dysku. Także jest to inna forma usuwania niż w przypadku kopii wirtualnych. Jeszcze raz usuńmy na przykład sobie tą kopię. Tutaj jedynie jesteśmy pytani, czy chcemy usunąć kopię, ponieważ nie ma zagrożenia, że usuniemy oryginalne zdjęcie. Tak więc jeżeli chcemy pracować nad jednym zdjęciem i zapamiętywać różne jego wyglądy, to warto posłużyć się snapshotami, a jeżeli chcemy pracować jednocześnie nad wieloma wersjami tego samego zdjęcia, to tutaj warto skorzystać właśnie z kopii wirtualnych.